No i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii, yy, która się nazywa Eksploracja Pyro. Wiem, bardzo kreatywnie. Yy, I jak sama nazwa wskazuje, będziemy eksplorować Pyro. Yy, sama seria będzie mieć, nie wiem, chyba z siedem odcinków, jeśli dobrze liczyłem. Yy, I będę w niej wam po prostu pokazywać każdą planetkę po kolei. Planetek jest w sumie sześć, więc będzie filmów siedem, dlatego że jeszcze chciałbym wam pokazać sam Jump Gate, albo raczej Jump Point, ja lubię to nazywać Jump Point. Znam osoby, które lubią to mówić Jump Gate, niektórzy mówią w ogóle Gateway po prostu. Więc yy, ja nie będę chodzić po tej stacji oczywiście, bo to jest zwykła stacja jak każda inna. Jest tam medbay, są tam huby, jedynie co to nie da się żadnych broni kupić, yy, ani zbroi z jakiegoś powodu dziwnego, mimo faktu tego, że powinno się dać moim <laughs> zdaniem, patrząc na to, że tu w tym miejscu znajduje się yy, wormhole do jednego z bardziej niebezpiecznych systemów. No, ale bez obwijania w bawełnę niepotrzebnie, od razu tam polecimy. I tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, tym takim można powiedzieć pilotażowym, <laughs> zaprezentuję wam po prostu sam proces skakania do drugiego systemu oraz y, pokażę wam, jak wygląda stacja po drugiej stronie. Więc y, jeżeli chcecie oczywiście skoczyć, to musicie być w locie kwantowym, czyli nav quantum. Wam się wtedy będą takie holograficzne te zielone linie pokazywać. W moim przypadku zielone, pewnie jak wy macie jakiś inny statek, nie wiem, od Crusadera czy coś tam, albo od Drake'a, to one będą miały inny kolor względem H U D-u waszego. Ale kiedy podlecicie dostatecznie blisko, to no ja się będę musiał zahamować najpierw. Jak staniecie przed samym jump gate'em, to wam się powinien odpalić H U D. Tu się będziecie mogli potem z automatu stunować. Jak się stunujecie, to po prostu klikacie lewy guzik myszki. No a następnie podziwiacie fajerwerki i jedynie co to będziecie musieli uważać, żeby nie wypaść z portalu. Albo wormhola, nie portalu.
No i jesteśmy w Pyro. Jak pewnie zauważyliście, leciałem tutaj z randomowym innym graczem. I tak się składa, że też skoczyliśmy razem przez inny serwer, a to dlatego, że serwer meshing działa. I to lepiej niż się chyba ktokolwiek spodziewał. To jest w sumie śmieszne, a ja za chwilę stracę, przy, stracę przytomność bez żadnego powodu, o co, o co tu chodzi. No ale dobra, no to, to, to jest system Pyro. E, jak widać, pomarańczowo jest bardzo. Jest również stacja Stanton Gateway, która w zasadzie nie różni się praktycznie niczym. To jest ta sama praktycznie stacja, z wnętrza też jest chyba taka sama. Znaczy chyba, no na pewno, przecież byłem w niej. Tam nawet widać w tle otwarty portal. On się za jakiś czas pewnie sam zamknie, bo on się tam sam zamyka po jakimś czasie. No dobra, ale to wylądujmy, bo i tak potrzebuję paliwa.
Please proceed to assigned landing bay.
Gdzie jest mój... O, tutaj na górze.
Landing complete. Have a pleasant stay.
No dobra, to teraz jeszcze tylko paliwo i na szybko wysiądziemy jeszcze. A to dlatego chciałbym wam pokazać tą stację od wewnątrz. No tak jak mówię, ta stacja to, że się tak wyrażę, dupy nie urywa. To jest po prostu zwykła stacja, taka sama jak, jak Pyro Gateway, tylko że jest po prostu po drugiej stronie. Więc tak jak widzicie, tu się znajdują panele z A S O P-em. Tutaj jest wielka szyba.
Tu są schody na górę, tam jest przejście dalej, tutaj jest y, coś. A, to jest food court, można sobie jedzenie kupić. No tak jak mówię, to jest najzwyczajniejsza stacja. Ja ją pokażę nawet wam na mapie. Jak widzicie, macie tutaj medical supplies, jest tu normalnie klinika. Można sobie tu ustawić respa, jeżeli bardzo chcecie. E, jest habitation, klinika, observation lounge i w zasadzie tyle. No. Nie wiem nawet, czy ta y, stacja ma jakiś cargo deck może? Chyba ma. No ma, cargo center, jest nawet rafineria, proszę bardzo. Więc jeżeli chcecie sobie tutaj zrafinować jakieś materiały, to też można.
Hey.
To jest admin office. Tu się nie znajduje absolutnie nic. Tutaj jest Platinum Bay, tu można jakieś moduły sobie kupić, jeżeli chcecie.
What?
A tutaj na górze się znajduje e, food court. No i tej, z tej strony no to jest jedynie co to sklep z brońmi do statków. Tutaj jest bar, który powinien teoretycznie działać, nie będę tego teraz sprawdzać. No i tutaj kawałeczek też dalej, zaraz za Platinum Bayem.
Coming in.
Tu w tym miejscu można kupować sobie zbroje, więc tutaj również co jest sklep z brońmi.
Hey.
No ale jeżeli chodzi o sklepy, najzwyczajniejsze sklepy, po prostu zwykłe armory.
What you see is what we got. And before you ask,
Orc Mark X-y, tutaj jest A D P, ten zielony, fajny, ciężki armor. Co tu jeszcze było takiego ciekawego? To są, o, tu są jakieś, jakieś balory są nawet, więc zwy-, najzwyczajniejsze zbroje. A jeśli chodzi o, yy, o bronię, to jest podobnie.
what? Hi.
Są P cztery, jest B R Shotgun, tutaj jest Devastator, jest nawet P M, tu jest Gallant Rifle, więc możecie sobie tutaj do koloru, do wyboru wybrać e, narzędzia mordu, żeby się <laughs> fajnie przyszykować e, do ewentualnych starć z innymi graczami lub ewentualnie A I.
Uh, let me know if there's anything I can help you with.
Jeśli chodzi o moduły, to szczerze nawet sam nie wiem, co tutaj jest, bo nigdy tutaj nie byłem.
Hey.
<laughs> Szczerze. No, widzicie, jest jakiś Zephyr, jest Lightfire, no jest nawet Armor, Shield Generator wielkości trój, trój, trzeciej, więc nawet sobie go nie założę.
What?
W zakładce Personal Weapons można sobie Cabrio S R T kupić, więc no. Tak to, tak to wygląda na tej stacji.
That's pretty much everything we...
Yy, co, no nie będę wam pokazywać jeszcze oczywiście cargo decku i rafinerii, bo yy, jest to zbędne szczerze.
What?
Bo Cargo Center to każdy z was widział, ten, który ogląda ten film, mam nadzieję przynajmniej, jeżeli nie, to zapraszam do innych filmików, bo byłem co najmniej dwa razy w, w Cargo Center.
Why can't anyone put things back where they found them? It's not my...
No ale rafinerii też nie będę pokazywać, bo rafineria jak to rafineria. I tak jak mówię, yy, szczerze odcinek tutaj zakończę, bo tak jak mówiłem, on ma służyć jako taki pilotaż, żeby wam zaprezentować yy, głównie Jump Point. Yy, I nie będę wam pokazywać żadnych planet kolejnych, no bo to byłoby trochę bez sensu, bo ten filmik by trwał trochę dłużej, niż bym chciał, żeby one trwały. Więc no, w kolejnym odcinku się zobaczymy na... A właśnie, jeszcze zanim zakończę, mapka. Ja wam pokażę, jak wygląda, jak wygląda Pyro, a się prezentuje w ten oto sposób. Jak widzicie, się znajduje tutaj na Stanton Gateway. I tu są wszystkie planetki też opisane, ładnie pooznaczane. I my zaczniemy po kolei, od najbliższej planety do najdalszej, więc w kolejnym odcinku się widzimy na Pyro jeden. To jest ta planeta w tym miejscu. I co? I to na razie tyle, nie będę o niej nic mówić, bo to jest temat na przyszły odcinek. I co? Ja prawdopodobnie wrzucę obydwa odcinki naraz i, i, i ten taki, nazwijmy to prolog, odcinek zero, czy jak to tam sobie jeszcze wybiorę, jak to nazwać, i od razu wrzucę też odcinek, gdzie wam pokazuję właśnie Pyro jeden, więc mam nadzieję, że wam się ten bardzo scuffed i <laughs> nieprzygotowany, nieoskryptowany odcinek w jakikolwiek sposób podobał. Mam nadzieję, że wam się chociażby ten skok podobał do tego systemu. I co? I do, do zobaczenia w tym przyszłym odcinku, więc zapraszam do obejrzenia kolejnego i narka.